Wyjeżdżamy teraz już z centrum Gold Coast i znowu pędzimy w stronę parków rozrywki. Zobaczymy jeszcze, do którego trafimy, ale na pewno do takiego, którego jeszcze Wam nie pokazywałam. Więc najprawdopodobniej skończymy w parku ze zwierzętami australijskimi, ale słuchajcie, nie będzie nudno, bo powiem Wam parę takich rzeczy, których na pewno nie wiecie o tych australijskich zwierzątkach. No a są to takie ciekawe rzeczy. Potem już w drodze powrotnej do domu zatrzymamy się oczywiście w Brisbane, także pokażę Wam przepiękną metropolię Brisbane, te nowoczesne budynki oświetlone, także warto poczekać na ten moment, bo naprawdę będzie przepięknie. No i na koniec myślę, że wrzucę Wam nasz przyjazd do domu, przywitanie się z pieskiem Loko, no i takie małe podsumowanie podróży. Stanęliśmy sobie tutaj teraz na stacji benzynowej i podam Wam szybciutko ceny, żebyście tak mniej więcej wiedzieli, ile tutaj akurat kosztuje paliwo. Podam Wam po prostu ceny za litr. Czyli za diesla jest dolar dziewięćdziesiąt trzy, za dziewięćdziesiąt jeden jest dolar sześćdziesiąt dziewięć, za dziewięćdziesiąt pięć jest dolar osiemdziesiąt sześć, a za dziewięćdziesiąt osiem jest dolar dziewięćdziesiąt pięć. Czyli zobaczcie sobie tutaj, my zapłacimy za sześćdziesiąt pięć i pół litra sto dziesięć dolarów.
Look at me, Mommy.
Uuu, Chloe się cieszy, że idziemy zobaczyć zwierzątka australijskie. <laughs> A Jamie? Jamie? Are you... No, Jamie nie. <laughs> To jest tutaj tak tematycznie zrobione na taką farmę australijską i jest to ze wszystkimi australijskimi zwierzaczkami. Tak teraz tu się przechadzamy po tym theme parku ze zwierzakami australijskimi i widzę, że mają dużo tablic informacyjnych z faktami i ciekawostkami odnośnie tych typowych dla Australii zwierzaków, jak psy dingo, kangury, emu i tak dalej. Także może Wam troszeczkę pokażę i poopowiadam, bo sama też jestem wielu rzeczy ciekawa, ale chciałam Wam tak szybciutko, naprawdę króciutko, ale konkretnie parę informacji przekazać.
Tu już zaczynamy ze standardowym, bardzo rozpoznawalnym dla Australii zwierzaczkiem, czyli koalą, zwanym przez wielu ludzi misiem koala. Ale słuchajcie, uwaga, to nie jest miś, po prostu koala. Jak się na nie patrzy tak tutaj w takich parkach, to się wydają takie słodkie, kochane, ale trzeba na nie uważać, jak spotkacie taką dziką koalę, no bo mają ostre pazury, także to nie jest tak, że to jest taki słodki koala i można gdzieś tam w dziczy sobie go przytulać czy podchodzić. Pamiętajcie, że to jest dzika zwierzyna. Natomiast tak jak widzicie też tutaj, są bardzo wolne, ale co ja się zdziwiłam tutaj czytając, mogą przyspieszyć nawet do trzydziestu kilometrów na godzinę. Tutaj właśnie ta pani też powiedziała, że koala śpią nawet do, słuchajcie, dwudziestu godzin dziennie. <laughs> Także większość czasu spędzają śpiąc, bo muszą strawić te toksyczne dla innych zwierząt liście eukaliptusa, które spożywają. A niby te liście są właśnie trudne do strawienia. Poza tym też ciekawa rzecz, że większość wody czerpią właśnie z tych liści eukaliptusa, więc normalnie na co dzień nie muszą dodatkowo pić, chyba że jest susza, wiadomo, no to wtedy muszą zejść i napić się jakiejś wody, ale tak to nie potrzebują wody, bo wodę czerpią z tych liści eukaliptusa. Patrzcie, border collie zagania owce. <laughs> O, i tutaj znany mi od dzieciństwa diabeł tasmański. Pierwszy raz, słuchajcie, widzę go z bliska w parku. Zazwyczaj one się gdzieś tam chowają i mimo tego, że są, to nie umiem ich gdzieś tam zobaczyć, bo się kryją. A ten, zobaczcie sobie tutaj z bliska, idzie go zobaczyć, przechadza się. No, a ta nazwa diabeł tasmański pochodzi z tego, że one właściwie są tylko w Tasmanii. Kiedyś podobno na lądzie w Australii były, a teraz tylko na tej malutkiej wyspie Tasmanii. Tutaj sobie tak czytam, czytam o tym diable tasmańskim i uwaga, ciekawa rzecz, że ma jeden z najsilniejszych ugryzień wśród zwierząt i tym swoim ugryzieniem może nawet przegryźć metal. Także no, myślę, że to <laughs> trochę przerażające, jakby się spotkało takiego diabła tasmańskiego w dziczy. Wszystko tak w ogóle tematycznie na Shauna Sheepa mają zrobione, czyli na owce Shauna. Nie wiem, czy znacie tą bajkę. I standardzik, kangurki. Pokażę Wam, jak z bliska wyglądają. To są takie już, wiecie, no, przyjaźniejsze, bo przyzwyczajone do ludzi. I tak jak Wam opowiadałam, że trzeba na nie uważać, wiadomo, na drodze, na ulicy.
No to te, to już inna bajka. Można sobie pogłaskać i są przyjazne. Dla mnie taka śmieszna, ciekawa rzecz z obserwacji akurat, nie z tego co przeczytałam, to jest ta postawa tych kangurków, jak sobie leżą. Nie wiem, czy zauważyliście. Masakra. Zanim zobaczyłam kangury, nie sądziłam, że zwierzę może sobie w ten sposób leżeć. To jest jak jakieś sztuczne ułożenie. Nie wiem, czy widzicie, jakie podparte są, zrelaksowane, niemalże jak jakieś posągi. <laughs> Ale tak poza tym jeszcze, tutaj z tego co czytam, to ciekawa rzecz o ich prędkości, że ogólnie długo potrafią biegać z prędkością dwadzieścia kilometrów na godzinę, a taki rekord prędkości kangura to może być nawet sześćdziesiąt pięć kilometrów na godzinę. Nie wiem, czy kojarzycie herb Australii, ale w herbie Australii są właśnie dwa zwierzaki. Jednym z nich jest emu, o którym jeszcze opowiem, pójdziemy sobie do emu, a drugi to czerwony kangur. Dlatego, że to są zwierzaki, które nie potrafią poruszać się do tyłu, więc dlatego symbolizują tak jakby w tym herbie naród, który nie idzie do tyłu, a do przodu. Kurczę, popatrzcie, tutaj jest pełno kup od tych kangurów, masakra. Ja sobie tu tak chodzę, przechadzam się, a tu wszędzie jakieś takie bobki. Tragedia. <laughs> Tu właśnie macie tego drugiego zwierzaka z herbu Australii, czyli emu. No, emu też jest takim ciekawym zwierzakiem, bo ma skrzydła, a nie umie latać. Ale chyba taka najbardziej zaskakująca informacja to jest to, że młode pisklaki są wychowywane przez samce, a nie samice. I to samce budują gniazdo i to samce potem, a nie samice, wysiadują jaja. Restauracja też zrobiona na taki styl, można powiedzieć właśnie farmerski, country. A widzicie, a tu są wallabies, które tak naprawdę wyglądają jak kangury, ale podobno to nie są kangury, tylko po prostu wallabies. I różnica między nimi niby jest taka, że kangury maksymalnie osiągają dwa metry wysokości, natomiast te wallabies półtora metra. Czy to jest taka olbrzymia różnica, żeby od razu je od siebie odróżnić? No nie wiem. Ale jeszcze dodatkowa rzecz to niby to, że kangury mają dłuższe nogi, a te wallabies mają krótsze. O, i proszę, jest dziki pies Australii, czyli dingo. Wiecie, tutaj z takich ciekawych, zaskakujących informacji to jest to, że tych czystych, takich bez domieszek psów dingo jest bardzo, bardzo mało. Praktycznie są na wyginięciu, bo zaczęły się po prostu miksować i mieszać z psami domowymi, dlatego że ludzie zamiast dawać komuś innemu psa do wychowania, do posiadania w domu, po prostu wypuszczali w dzicz, no i te domowe psy zaczęły się właśnie miksować z psami dingo. Tu jeszcze jest ciekawa rzecz, że psy dingo nie szczekają, ale wyją, tak jak wilki. Ja już kiedyś Wam o tym wspominałam, też się tym zaskoczyłam, no, no ale taki fakt.
A czy słyszeliście o Dingo Fence, czyli takim płocie na psy dingo, ogrodzeniu? Podobno, słuchajcie, jest to najdłuższy płot na świecie zbudowany przez człowieka. I właśnie był po to zbudowany, żeby chronić zwierzęta hodowlane przed właśnie psami dingo. I zobaczcie, tutaj słynny mur chiński ma długość trzy tysiące czterysta sześćdziesiąt kilometrów, a ten płot dingo ma aż pięć tysięcy pięćset trzydzieści jeden kilometrów. Także jak widzicie, różnica w długości między tym słynnym murem chińskim a płotem dingo, który nie jest aż tak słynny, jest aż dwa tysiące kilometrów. No i co, my już stąd zmykamy, chyba przeszliśmy wszystko. Fajnie, ale już w podobnych miejscach byliśmy, właśnie z głównie zwierzyną australijską. E, parę ciekawostek się dowiedzieliśmy, jak zresztą słyszeliście też sami. E, także ogólnie fajne miejsce, e, ale tak jak już no wspomniałam, <laughs> bardzo dużo tego typu miejsc tutaj jest w Australii. Oczywiście minęły nas wszystkie show, bo przyjechaliśmy tutaj za późno, ale i tak mieliśmy dość czasu, żeby to szybciutko obejść. No i słuchajcie, o trzeciej trzydzieści tutaj zamykają, więc mega szybko, dlatego już musimy stąd zmykać. Też sobie tak tutaj akurat dyskutujemy z Arturem, że tak naprawdę u nas w stanie Queensland to, e, każde miasto, miasteczko ma coś do zaoferowania turystycznego, czy też do mieszkania. Każde jest urokliwe, każde ma jakieś plusy i też minusy i nie można generalnie powiedzieć, co jest najlepsze, najpiękniejsze. No każdy lubi coś innego, ale warto zobaczyć też te mniejsze miasteczka, tak jak Mission Beach, e, Airlie Beach, Hamilton Island i mnóstwo, mnóstwo innych i też średniej wielkości jak Cairns czy tam Townsville i te niemalże wszystkie miasta, miasteczka są tak przepiękne i, e, inne od siebie, że naprawdę wszędzie, gdzie jesteśmy, zawsze mówimy wow, tu jest jednak super. I zawsze każde miasto, każde miasteczko nam się mega podoba. Ale tak jak tu Wam podkreślam, my głównie zwiedzamy stan Queensland, bo tu mieszkamy. No i co, Artur wariat jeszcze na szybko chce iść na rollercoastera tutaj, jeszcze jest godzinka do zamknięcia i wymarzył sobie, żeby mieć jeszcze troszkę adrenalinki i tutaj na jednym bądź drugim w tym Movie World sobie pojechać. No to co, my akurat mamy bilet na wszystkie te parki na cały rok, więc skorzysta sobie, no bo czemu nie? Zobaczymy, na co pójdzie. Dobra, zmykamy szybko, bo jeszcze godzinka została. Na co idziesz? Na Superman. Na Supermana, jeszcze su-, na Supermanie jeszcze nie był. Dobra, idziemy, tam jest ponad sto na godzinę. <laughs> Tak, i to jest ten Superman, na który Artur chce koniecznie iść. Byliśmy oczywiście dziesięć lat temu i jest przerażająco szybki, bo ponad sto kilometrów na godzinę. Także idziemy.
Do you have a YouTube channel?
<laughs> Czekamy, aż Artur pojedzie, a J B się bawi <laughs> we vlogera też. <laughs> Oj. Wow! Wow, już tam są. <laughs> Wow. To jest szybkie. I co? Super? Strach był? Strach był?
Jak zawsze, Superman jest najlepszy.
Najlepszy, czyli jednak, ale najkrótszy, co?
No, bo jest taki szybki, nie?
Taki szybki, czyli ile tam podali, że to jedzie?
Wiesz co? Tutaj nie podają. Nie wiem, trzeba było przeczytać, ale
Chyba ponad sto kilometrów na godzinę to było, ale ile dokładnie to nie wiem.
na pewno.
Była szybsza niż te wcześniejsze, ta różowa i zielona?
Była, no.
A tu słuchajcie, z ciekawostek, facet, od którego kupowaliśmy palmy, e, akurat fidżyjskie, mówił, że te to są kanaryjskie i pierwszy metr takiej palmy kosztuje podobno dwa tysiące dolarów, a potem każdy kolejny, kolejny tysiąc, czyli na przykład czterometrowa taka palma, jakbyście chcieli od razu dostać czterometrową, to kosztuje pięć tysięcy dolarów. Masakra. Dobra, lecimy już stąd. Słuchajcie, Artur zaliczył swoją ulubioną, swojego ulubionego rollercoastera i pędzimy dalej w stronę Brisbane, tak?
Jeszcze są dwie.
Aha. Zobaczcie, co mamy przed nami. Miasto Brisbane, cudowne, przepiękne, nowoczesne, z lśniącymi, wysokimi wieżowcami. I pokażę Wam właśnie Brisbane nocą, bo teraz będziemy przejeżdżać, także myślę, że jest świetna okazja, żeby Wam pokazać, jak ta metropolia stanu Queensland wygląda nocą. Przede wszystkim, tak jak tu widzicie, mnóstwo przepięknych, różnorodnych mostów i budynków, nowoczesnych wieżowców, które wszystkie są teraz pięknie oświetlone.
Artur nas tam wypakowuje, <laughs> bo my jeszcze na szybko ostatni przystanek w Brisbane. E, są to takie markety, właściwie Eat Street, czyli takie jedzenie uliczne, e, różnorakie też znowu zobaczymy, bo już tu kiedyś byliśmy. No i wiecie, trzeba pojeść przed daleką trasą, bo przed nami, słuchajcie, prawie tysiąc kilometrów jazdy samochodem z powrotem do Mackay, czyli mniej więcej około jedenastu godzin samej jazdy. Ale co tam, pokonaliśmy w tę stronę, to pokonamy też do domu. Problem jeden mamy, że jest już ciemno i jest godzina prawie dziewiętnasta, więc nie wiemy, jak to zaplanować, bo chcieliśmy jednak nocleg gdzieś w połowie trasy. Natomiast na naszej trasie nie ma zbyt dużo miast, więc nie można sobie tak zaplanować, że na przykład o trzy godzinki pojedziemy i wtedy gdzieś się prześpimy, bo niekoniecznie jest jakieś miasto. Zastanawiamy się, czy w samochodzie się nie drzemnąć w którymś momencie, który nam będzie odpowiadał, no bo też nie do każdego hotelu można się tak późno w nocy, koło dwunastej w nocy na przykład zameldować. To trzeba szybciej zaplanować, żeby im zadzwonić, powiedzieć, więc już byśmy teraz musieli podjąć decyzję, żeby do jakiegoś hotelu zadzwonić, a hotele po drodze są, no teraz tak na ostatnią minutę, no drogie, więc drapiemy się po głowach i zastanawiamy się, czy jednak wybrać samochód jako nasze miejsce noclegowe. Zaraz zdecydujemy, a Wy też zobaczycie, co postanowiliśmy, natomiast teraz idziemy już sobie coś pojeść, e, tam na te Eat Street. Mała już płacze, ale popatrzcie, jaka kolejka, żeby tam się dostać. To jest naprawdę super sprawa. Tutaj niestety, słuchajcie, jest taka zasada, że trzeba zapłacić za wstęp, czyli pięć dolarów od osoby, ale można z pieskami. I tu widzicie też przeróżne rzeczy do jedzenia można sobie kupić. Różnorakie kuchnie też tutaj są. Zobaczcie, i turecka, i grecka, i wszelakie inne. O matko, powiem wam, ale tu jest tłoczno. Tutaj zobaczcie na wszelakie sposoby kalamary. A tu z ostrygami, zobaczcie, ciekawe rzeczy, takie inne. No, niam. Pyszne orzeszki, makadamia. Jak ktoś zainteresowany, to te markety tutaj, Eat Street, są od piątku do niedzieli co tydzień. My już wychodzimy z marketu, super było, naprawdę.
Living life every day, late at night, not okay. All I want.
My już w trasie, jak widzicie zresztą, trochę nam się zasiedziało, słuchajcie. Jest za piętnaście dwudziesta druga. E, także wyjeżdżamy na tyle późno, że już nie damy rady zarezerwować żadnego noclegu. A do domu mamy jeszcze około tysiąca kilometrów. Dzień dobry. <laughs> Jak możecie się po naszym stanie domyśleć, noc spędziliśmy w samochodzie. E, niestety wszystkie motele, hotele na trasie w tych miastach, miasteczkach były już zarezerwowane. Oczywiście te w takiej przyzwoitej cenie, reszta to była w ogóle ceny z kosmosu. Także musieliśmy się gdzieś tam na stacjach benzynowych zatrzymywać, żeby sobie pospać trochę na postojach dla ciężarówek i tak dalej. Także cali jesteśmy połamani, słuchajcie, popuchnięte stopy i aż po kolana. E, no, niezbyt było wygodnie tutaj w samochodzie, biedne też dzieciaki nasze, no ale jakoś trzeba było to przetrwać i tak jesteśmy zadowoleni, że się w naszą podróż wybraliśmy. Zatrzymaliśmy się w ogóle teraz w Clearview, to jest już bardzo bliziutko Mackay, żeby Wam pokazać tutaj dla kontrastu te tropiki stanu Queensland, bo jednak Gold Coast, Brisbane są na południe stanu Queensland i to są takie delikatne tropiki, natomiast tutaj u nas to już są takie totalne tropiki, zresztą jak widzicie po palmach za mną i jak zobaczycie po oceanie, bo jest turkusowy, przepiękny, zupełnie inny kolor niż ten w Gold Coast, bo w Gold Coast też jest przepiękny, ale bardziej taki niebieski. A tutaj jest taki turkusowy, jest taki, e, spokojny ten ocean, natomiast w Gold Coast jest taki otwarty, wzburzony. Także zobaczcie sobie różnicę. To już jest, widzicie, bardziej taka dzika plaża i właśnie takie dzikie plaże tutaj u nas w okolicy są. Zresztą jak już wiecie, jak ktoś mnie ogląda, to widzicie regularnie właśnie, że takie mamy tutaj plaże. Dobra, pędzimy teraz, słuchajcie, po naszego pieska Loko. Podsumowując, słuchajcie, bo pewnie się zastanawiacie, czemu w ogóle pojechaliśmy samochodem, a nie na przykład lecieliśmy tam. Jeżeli chodzi o koszty takiej podróży, słuchajcie, czyli od nas z Mackay tysiąc kilometrów na południe do Gold Coast, paliwo w dwie strony, plus jeżdżenie tam na miejscu, bo kursowaliśmy też jednak troszeczkę, Brisbane, Gold Coast, Gold Coast, Brisbane, no i te parki rozrywki, to nas wyszło paliwo samo, słuchajcie, trzysta dolarów. W sumie, jakbyśmy, słuchajcie, się wybrali samolotem, to nie dość, że musielibyśmy zapłacić za loty, e, gdzie lot w jedną stronę za osobę wychodzi między Mackay Brisbane około między sto dziesięć a sto pięćdziesiąt dolarów w jedną stronę, czyli około, słuchajcie, trzystu dolarów na osobę w dwie strony, gdzie tu tyle zapłaciliśmy za paliwo za wszystkie osoby. To jeszcze wiecie, na miejscu też byśmy musieli sobie zorganizować jakiś transport, za który trzeba byłoby zapłacić, czyli albo samochód, wypożyczenie samochodu, albo jakieś autobusy, tramwaje i tak dalej. Także no, można powiedzieć, dlatego wybraliśmy się samochodem.
Że po prostu było o wiele, wiele taniej. Natomiast pociąg tutaj na trasie Mackay Brisbane, jak kiedyś Artur sprawdzał, jest mega drogi, niemalże tak drogi jak samolot, dlatego praktycznie w ogóle nikt nie kursuje tym pociągiem e, na trasie właśnie Mackay Brisbane, bo nie dość, że jest o wiele wolniejszy niż samolot, to właśnie kosztuje bardzo dużo. Więc w przeliczeniu na wygodę nikomu się to nie opłaca i wszyscy, jeżeli już wybierają, to albo lecą do Brisbane z Mackay, no albo już wsiadają do samochodu, tak jak większość osób, które znamy, i jednak e, jadą samochodem. Tak w ogóle, słuchajcie, to nie wierzyłam, że aż tak nam się uda ten wyjazd. Jak wyjeżdżaliśmy z dwójką dzieciaków przecież małych, to sobie myślałam, kurczę, ledwo co tam zobaczymy, ledwo co porobimy, cały czas place zabaw i tak dalej. A powiem Wam, że jestem naprawdę zaskoczona bardzo pozytywnie, jak to wszystko wyszło. Jak dużo ogólnie nam się udało zrobić i zobaczyć. Przecież widzieliście ten cały materiał, jeżeli ktoś widział. Pozostałe części oczywiście podlinkuję pod spodem w opisie. Natomiast właśnie jestem zaskoczona niesamowicie, że udało nam się rzeczywiście no praktycznie tyle zrobić, co byśmy porobili, jakbyśmy sami jechali. Wiele <laughs> ujęć, słuchajcie, robiłam z Chloe na jednym boku i trzymając aparat w drugiej ręce, także no dwie rzeczy naraz. Dużo było trudności, ale jakoś daliśmy radę. Słyszycie to szczekanie? Czekamy już na Lokusia. Zaraz przyjdzie z Arturem, odbieramy go teraz z Kennela, czyli z takiego hotelu dla piesków. Chyba słyszę go. O, jest! Loko! Loko! Zobaczcie, jak się cieszy. Zobaczcie, ale on zawsze lubi tutaj przyjeżdżać. Zawsze się cieszy, widząc tych ludzi, którzy tutaj się nim opiekują, ale też się potem cieszy, jak nas widzi z powrotem. Hej, Loko! No nie, i nawet do mnie, widzicie, nie przyleciał, tylko już tutaj patrzy, wącha. Come on, hello! Loko, come on, come on. Yeah! <laughs> Oje, przyjaciele. <laughs> No i co, kochani, ja już się z wami będę żegnała, dlatego że to już koniec naszej długiej wycieczki, no długiej, krótkiej. Już pędzimy szybko do domu. Trzymajcie się, mam nadzieję, że wam się seria z naszej podróży na południe stanu Queensland w Australii podobała. I oczywiście zadawajcie jakiekolwiek pytania, jeżeli macie. Trzymajcie się cieplutkiego, cudownego dnia. Pa, pa!